Nic ci nie jest? Wszystko dobrze?
Nie, nie, nic, nic. A ty?
No w porządku. Gdzie jest to dziecko, ta dziewczynka?
Nic się nie stało. Matka ją zabrała, widziałam. Ja uratowałeś życie temu dziecku, a ona nawet nie spojrzała w naszą stronę. Nie, w ogóle nie zainteresowała się, czy nic nam nie jest, czy nie jesteśmy ranne.
Boże.
Hania. Boże, Hania, co się dzieje?
Halo. Tak. Ale co się stało? Co? Do, a, do, do którego szpitala ją zabrali? Spokojnie, bo nic nie rozumiem. Dokąd? Dobra, już jadę. Miałyście wypadek, tak? No ale co się stało? Mów! Do jasnej cholery, czy ktoś może mi powiedzieć, co się tutaj dzieje? Marek? Hania. Co? Hania? Nie żyje.